Witam serdecznie, Geekowy Szlak, Słubickie Łąki, 3 marzec 2014. Dzisiaj kilka słów o otwarciach i zamknięciach. Kilka słów o czymś, co każdego dnia jest bardzo ważne. O czymś, co dla mnie właściwie stało się już takim rytuałem. Każdy dzień otwieram spojrzeniem na plan, jaki dziś mam. Właściwie otwieram takimi, nazwijmy to, rytuałami <laughs> porannymi, takimi jak właśnie poczytanie pewnych rzeczy, takie regularne kolejnej części, prawda, i tej strawy duchowej, i tej strawy intelektualnej, umysłowej, posłuchania czegoś, oglądnięcia fragmentu. Od iluś miesięcy to już jest fragment Erika Worre na przykład. I to jest ta pierwsza część właściwie. No oczywiście i kijki rano, i tam i trochę gimnastyki, no te wszystkie rzeczy, ale generalnie to otwarcie dnia to jest spojrzenie w kalendarz, co mam dziś do zrobienia, co mam na dziś zaplanowane, co sobie z wczoraj zaplanowałem, gdzieś tam z przedwczoraj, co w tym kalendarzu jest dokładnie, a równolegle co jeszcze mogę dzisiaj dodać. I to jest moje otwarcie, to jest moje otwarcie. I oczywiście przez dzień to realizuję. To, co jest ważne, bardzo ważne, prawda, najpierw te wszystkie priorytety zachowuję. I kiedy dzień się kończy właściwie, za to robię tak zwane zamknięcie. Podsumowuję sobie, co dziś zrobiłem, jak to wyglądało. Czy ten dzisiejszy dzień mogę zaliczyć do dni, które cały mój biznes przesunęły troszkę do przodu. Czy gdyby wszyscy ludzie <laughs> w moim zespole zrobili tyle, ile ja dziś zrobiłem, to ile bym zarabiał tak naprawdę? Zadaję sobie takie pytanie, bardzo ważne pytanie, pytanie, które trzeba naprawdę często zadawać, bo był długo taki czas w różnych momentach budowania biznesu, tej mojej kariery MLM-owej, że gdy wieczorem to pytanie sobie zadałem, to stwierdziłem, że niewiele bym zarobił. <laughs> Wiele, nawet nic, prawda? Dlatego tak to jest ważne. Tak to jest ważne, żeby w tym podsumowaniu rzeczywiście tak szczerze w stosunku do siebie no, zobaczyć, co dokonaliśmy, co zrobiliśmy. Jeżeli pewne rzeczy pominęliśmy, pewnych rzeczy nie zrealizowaliśmy, to dlaczego? Dlaczego? Co możemy teraz zrobić, żeby to poprawić? Nad jakimi umiejętnościami potrzebujemy popracować? Może jaki materiał teraz by trzeba było sobie wrzucić gdzieś tam z samego rana, żeby pewne rzeczy lepiej szły? Co doskonalić? No takie podsumowanie ilościowe i jakościowe. Także starty i podsumowania każdego dnia uważam, że są bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo ważne. I kiedy się stają nawykiem, no wszystko idzie znacznie lepiej, dlatego że jest to normalne, to musi być. A jeżeli gdzieś tam się coś przydarzy, jakiś wyjazd i tak dalej, jakieś takie zakłócenie, że wyskoczyłoby się z tego modułu, no to ciężko wyskoczyć. <laughs> Po prostu ciężko. Staje się to nawykiem. Tyle na dzisiaj na ten geekowy szlak. Do zobaczenia jutro. Hej.